Zaskroniec zwyczajny jest najczęściej występującym w Polsce wężem. Mimo to wiele osób nie zna wielu fascynujących faktów na temat tego gatunku. Zacznijmy od jego wyglądu. Ma dwa charakterystyczne półksiężyce za skronią, czemu zawdzięcza swoją nazwę. Plamy te mają charakter odstraszenia potencjalnego drapieżnika. Zaskroniec przez to chce upodobnić się do faktycznie niebezpiecznych jadowitych węży. To nie jedyna rzecz, która ma pomóc w pomyleniu zaskrońca z innymi jadowitymi wężami. Poza tym, podobnie jak jadowite węże, syczy, nadyma się, a nawet udaje atak, przez który rzekomo ma wstrzyknąć jad. Jak taki mały piesek, co niby chce cię ugryźć, co nie? Kiedy drapieżnik nie odpuszcza, zaskroniec wydziela lepką, białową substancję, która niemiłosiernie śmierdzi. Kolejną metodą na przeżycie zaskrońca jest udawanie martwego. Zaskroniec występuje w Europie, zachodniej Azji oraz północnej Afryce. Najczęściej spotykany jest w okolicach jezior, bagien i rzek. Przez co najbardziej lubi się żywić małymi rybami, żabami i traszkami. Oraz jest do tego przystosowany przez to, że umie pływać i przez to, że mogą dłuższy czas przebywać pod wodą. Oczywiście, jak prawie każdy wąż, żywi się gryzoniami. Bardzo interesującym przeżyciem może być spotkanie wielkiego skupiska wijących się węży, zazwyczaj w okolicach kwietnia. Jest to nic innego jak okres godowy tego gatunku.